Wpłynęły takie, myślę, bardzo istotne pisma, których, z którymi muszę Państwa radnych zapoznać. Wnoszę o uzupełnienie porządku obrad o punkt dotyczący zapoznania z treścią pism, które, o których przed chwilą powiedziałem. Rady, Rady Miejskiej w Wieruszowie, pan Konrad Palusiński, okręg wyborczy numer trzy, gmina Wieruszów, zaprzysiężony w dniu dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące czternastego roku, mimo ustawowego terminu określonego w ustawie z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminy, nie wywiązał się z ustawowego obowiązku określonego w artykule dwadzieścia cztery f tej ustawy, to jest zaprzestania działalno-, prowadzenia działalności gospodarczej Rady Miejskiej w Wieruszowie w sprawie wszczęcia procedury odwołania burmistrza Wieruszowa pana Rafała Przybyła. W związku z zaistniałym faktem polegającej na tym, iż burmistrz Wieruszowa pan Rafał Przybył, zaprzysiężony w dnia, w dniu dziewiątego grudnia dwa tysiące czternastego roku, mimo ustawowego terminu określonego w ustawie Kodeks Wyborczy, Dziennik Ustaw z dwa tysiące jedenastego roku numer dwadzieścia jeden pozycja sto dwanaście, nie wywiązał się z ustawowego obowiązku określonego w artykule czterysta dziewięćdziesiąt dwa paragraf cztery tej ustawy, to jest niełączenia funkcji burmistrza z wykonywaniem funkcji działalności gospodarczej, ponieważ figuruje on od dnia dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku do dnia dzisiejszego w Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej C E I K jako pełnomocnik przedsiębiorcy w przedsiębiorstwie Łącznik Urszula Przybył, przedsiębiorca Urszula Przybył, numer N I P U REGON. Stanowi ten wydruk z C E I K-u załącznik numer jeden do niniejszego pisma. Wynikający z tego faktu stan prawny określony w ustawie o ograniczeniu prowadzenia działalności gospodarczej przez osoby pełniące funkcje publiczne, Dziennik Ustaw z dziewięćdziesiątego siódmego roku, pozycja sto sześć, pozycja sześćset siedemdziesiąt dziewięć, w artykule czwartym punkt szósty powoduje sytuację określoną w artykule piątym ustęp jeden punkt trzy wyżej wymienionej ustawy, to jest obowiązek wygaszenia mandatu, który wynika także z przepisów artykułu czterysta dziewięćdziesiąt dwa paragraf dwa i pięć ustawy Kodeks Wyborczy. Dziennik Ustaw z dwa tysiące jedenastego roku, numer dwadzieścia jeden, pozycja sto dwanaście. Należy dodatkowo nadmienić, iż nie trzeba być wnikliwym obserwatorem, aby stwierdzić, że burmistrz jest nadal bardzo mocno związany z firmą swojej małżonki, mimo licznych zapewnień, że odłączył się od gazety.
Na przykład komunikaty dotyczące organizacji imprezy Ogólnopolski Bieg Prosną, komentowanie wpisów internautów na portalu Tu Gazeta, informacje z Urzędu Miejskiego pojawiały się szybciej na portalu Tu Gazeta niż na stronie urzędu, co podnosił na sesji Rady Miejskiej przewodniczący Komisji Rewizyjnej Paweł Szandała. Ponadto pan burmistrz w jednym z komentarzy na portalu Tu Gazeta, opatrzonym swoim nazwiskiem, podaje swój bezpośredni do burmistrza numer kontaktowy, numer telefonu tu jest podany, który widnieje do tej pory w stopce redakcyjnej Gazety Łącznik. Załącznik numer dwa i trzy, kopia wpisu na forum i kopia stopki gazety z dnia szóstego marca dwa tysiące piętnastego roku. Mając na uwadze powyższe okoliczności, w oparciu o ustawę Kodeks Wyborczy, Dziennik Ustaw z dwa tysiące jedenastego roku numer dwadzieścia jeden pozycja sto dwanaście, na podstawie artykułu czterysta dziewięćdziesiąt dwa paragraf dwa i pięć wnosimy do pana przewodniczącego o niezwłoczne rozpoczęcie czy wszczęcie procedury wygaszenia mandatu burmistrza Wieruszowa pana Rafała Przybyła, jednak nie później niż w terminie określonym w ustawie. Do wiadomości wojewoda łódzki, prokuratura rejonowa w Wieluniu i Centralne Biuro Antykorupcyjne. Załącznik.
Jako radny. Jest to, jest to kłamstwo, bo za naszej kadencji nie była podejmowana jeszcze taka uchwała. I nieprawdą jest, że wynajmuję miejsce od swojego brata. Jestem poroz... Zresztą pan przewodniczący sam zgłaszał mi, że, że nie mogę podnajmować miejsca od gminy. Jestem tego pełni świadom, a forma funkcjonowania targowiska miejskiego w Wieruszowie czy gdziekolwiek jest taka, że każda osoba ma prawo jednorazowo czy kilkukrotnie wynajmować na, w danym dniu miejsce. Może poproszę prawników, żeby ocenili, czy jako osoba e, prowadząca działalność e, pod wyżej wymienionym wpisie w C E D I G u, jako działalność na targowiskach i placach handlowych, czy mam prawo e, wjeżdżać, stawać na miejscu i po uiszczeniu opłaty zwyczajowej, czy też ustalonej przez Radę Miasta, czy mam prawo stać, czy nie. Czy jest to korzystanie z majątku gminy w, w formie, którą mi zarzucają e, wcześniej osoby wymienione w, w zgłoszeniu. O, nie, nie chciałbym się wypowiadać tutaj autorytatywnie, bo nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że korzystam na tych samych prawach jak z drogi na przykład miejskiej, która też jest majątkiem gminnym, no a muszę się poruszać po tych drogach. Nie korzystam z żadnych dodatkowych uprawnień. Zresztą jeżeli jest materiał dowodowy, być może na materiale dowodowym widać osoby, które stoją również na tych miejscach, które potwierdzam są miejscami rezerwowanymi przez mojego brata, który ma zawieszoną działalność zgodnie z prawem, jak, któremu to umożliwia w tym okresie. A nie będę tłumaczył dlaczego, bo to jest jego prywatna sprawa. A opłata rezerwacyjna jest czymś innym niż opłata standardowa handlowa. Chciałbym też to nadmienić. Dziękuję bardzo.
Oczywiście ja to czytałem, słuchałem, co pan przewodniczący czyta. Generalnie oczywiście trzeba się odnieść do, ja mogę tylko i wyłącznie się odnieść do aspektu prawnego, czyli jak, jak co na to mówią przepisy. Jeśli chodzi, jeśli chodzi o, o, o doradzenie, uczestniczenie w wyjaśnieniu tej kwestii, oczywiście jedna najważniejsza jest sprawa. Decyzję o ewentualnej wygaśnięciu mandatu podejmuje Rada. Rada po wysłuchaniu oczywiście radnych, radnego i, i, i burmistrza, po przeprowadzeniu wnikliwego postępowania wyjaśniającego. Z mojej wiedzy nie wynika, że to musi być Rada, Komisja Rewizyjna, to musi być cała Rada. Cała Rada musi, że tak powiem, uczestniczyć in corpore w przeprowadzeniu postępowania wyjaśniającego, czyli ustalającego, czy w rzeczywistości zarzucane te czyny miały miejsce. Z tym, że od razu już stwierdzam, jeśli chodzi o moje ustosunkowywanie się do radnych, jeśli chodzi o pana burmistrza, to jest to de facto wykluczone ze względu tego, że pan burmistrz jest moim pracodawcą i przede wszystkim ze względów etycznych, ale z tego, co mi wiadomo, ze względu zakazy, o których mowa, czy obowiązki, które spoczywają na mnie i zakazy, o których mowa w ustawie o radcach prawnych, będę musiał się wyłączyć. Oczywiście służę swoją wiedzą prawniczą. A jaka jest, jakie są zasady ewentualnego wygaśnięcia mandatu radnego i burmistrza w aspekcie tych tak przeze mnie usłyszanych zarzutów, jak i państwa? Jeśli chodzi o radnego, faktycznie ustawa, faktycznie, to zależy od faktów, ale w artykule dwadzieścia cztery f mówi, że radny nie może prowadzić działalności gospodarczej z wykorzystaniem, ani zarządzać taką działalnością i z wykorzystaniem mienia komunalnego, czyli mienia stanowiącego własność gminy. Jeżeli prowadzi taką działalność, to przed, przed objęciem mandatu, złożeniem ślubowania, ma trzy miesiące radny na po prostu no, zaprzestanie tej, tej, tej działalności, prawda? I oczywiście no, e, analiza stanu faktycznego tu potwierdzi, y, czy takie co, coś ma miejsce. Na pewno tu jest, będzie y, wątpliwość do określenia, co to jest y, prowadzenie działalności z mieniem y, komunalnym, z użyciem mienia komunalnego, z wykorzystaniem mienia komunalnego. No, mienie komunalne to, no, jeżeli tu zarzut pada, jeśli chodzi o targowisko, no, na, na, nie, niechybnie, no, targowisko jest mieniem komunalnym. Jeśli chodzi o korzystanie, to korzystanie no, może być odpłatne, nieodpłatne, ale oczywiście no, ja nie znam stanu faktycznego, ja nie wiem, czy pan y, radny faktycznie tam prowadził tą działalność, kim tam był, czy po prostu czy uczestniczył jako y, zwykły y, obywatel, który chciał kupić jakiś towar, czy faktycznie prowadził. No to, to, to musi zostać wnikliwie, bardzo wnikliwie, obiektywnie przeprowadzone przez, przez, y, przez państwa radnych i to oczywiście się nie da zrobić w jeden dzień, bo tak jak wcześniej powiedziałem, zarzuty są oczywiście bardzo poważne, bo skutkujące No oczywiście w tej wersji negatywnej wygaśnięciem mandatu. Czyli tu co do zasady, co do zasady można powiedzieć tak, ale oczywiście diabeł tkwi w szczegółach. Nie mi jest to oceniać, bo no mówię, no tu państwo radni po, po analizie tych wszystkich materiałów tego no, dowodowego, to trzeba powiedzieć, że to będzie, skoro przed postępowanie będzie przeprowadzane, to jakiś musi być materiał dowodowy i na podstawie tego materiału dowodowego ustalenie, czy w rzeczywistości jest podstawa będzie do, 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 do tych takich no, decyzji bardzo przykrych. Jeśli chodzi natomiast o, o, o pana burmistrza, to tu trochę y, przepisy y, trochę są inne, bo jeśli chodzi o radnego, to właśnie to jest ustawa o samorządzie gminnym, a jeśli chodzi o pana burmistrza, to jest ustawa, taka specustawa o ograniczeniu prowadzenia działalności gospodarczej przez osoby pełniące funkcje publiczne. One dotyczą posłów, senatorów, ale też, też oczywiście wójtów, burmistrzów, prezydentów miast. I tam jest praktycznie analogiczny przepis, faktycznie w artykule szóstym bodajże, punkt cztery czy pięć, który mówi, że, że burmistrz, tam jest, tych zakazów jest więcej, bo tam nie może być członkiem zarządu spółek prawa handlowego, członkiem fundacji, członkiem stowarzyszeń prowadzących działalności gospodarczej. Nie może też prowadzić działalności gospodarczej albo zarządzać taką działalnością gospodarczą. Też z tego, co przypominam sobie, też nie może być burmistrz, nie może pełnić funkcji pełnomocnika czy też przedstawiciela w prowadzeniu takiej takowej działalności. I to są te aspekty dwa prawne. Jeśli chodzi o wy, wy, wygaśnięcie mandatu, no to, to te przepisy, jeśli chodzi zarówno o pana, o, o, o pana burmistrza, w żadnym wypadku to nie chcę, tylko o, o funkcję burmistrza, jak i o funkcję radnego, to, to oczywiście normuje tą kwestię jedna ustawa, kodeks po prostu wyborczy, który mówi, że z jednym, z jednym po prostu y, przyczyn wygaśnięcia mandatu artykułu bodajże, jeśli chodzi o radnego trzysta osiemdziesiąt trzy, a czy dwa, a, a burmistrza czterysta ileś tam czterysta pięćdziesiąt, mówią, że właśnie jest to jedna z przyczyn wygaśnięcia mandatów, jeżeli się prowadzi działalność gospodarczą z wykorzystaniem mienia komunalnego, a w przypadku burmistrza, jeżeli jakąkolwiek działalność się prowadzi. Oczywiście to, czy miało miejsce, ja tu nie chcę się wypowiadać, jeszcze raz powtarzam, w stosunku do pana burmistrza sobie zastrzegam prawo, żeby się wyłączyć. To normalna sytuacja, pan burmistrz jest moim zwierzchnikiem, pracodawcą i, i skorzystam z tego, z tego prawa.
Ale jeżeli pan...
Oczywiście Wysokiej Radzie, no, w tych pozostałych kwestiach, no, jeżeli będę mógł pomóc, oczywiście nie, nie, nie mogę się od, od tego uchylić i, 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 i tak będę czynił. Jeśli chodzi o termin, tam też są oczywiście terminy określone, zawite, określone w, w kodeksie wyborczym.
Właśnie chciałem zapytać.
Z tego, co sobie przypominam, tam jest chyba od daty ujawnienia okoliczności, y, która była podstawą do ewentualnego wygaśnięcia mandatu, mandatów w tym przypadku, y, jest, po, jest pozostawiony miesiąc czasu.
I w ciągu tego miesiąca Rada no właśnie musi taką czy inną, oczywiście może podjąć, Rada może podjąć uchwałę, że yy, odmawia uchylenia mandatu, prawda, no jeżeli stwierdzi, że nie ma podstaw, albo że no, wygasa mandat. Ja osobiście w praktyce miałem taką sytuację w jednej z gmin, gdzie, gdzie Rada dwukrotnie nawet, a to było na wniosek y, wojewody, odmawiała uchylenia tego mandatu. No ale to tam y, oczywiście różny stan faktyczny jest. Tu nie można się w żadnym wypadku na dzień dzisiejszy kompletnie wypowiadać, nie znając nawet no, w sposób y, ścisły tych zarzutów i, i, i dowodów. Jak najbardziej oczywiście y, zarówno pan burmistrz, jak i pan radny mają się prawo bronić. Y, To, to oczywiście to jest oczywiste, przedstawiać stosowne dowody, argumenty. I to bym chciał tak nawiązać do tego aspektu prawnego, gdzie tych unormowań prawnych związanych z tym niestety przykrymi zarzutami.
Bardzo dziękuję, panie mecenasie.
I teraz tak, drodzy Państwo, w jakim zakresie, jak wynika z C I E D G, jestem przestępcą, czyli pełnomocnikiem, to pewnie Państwa radnych interesuje. Pani Świegot pewnie też. A więc tak, to była zmiana wpisu. Proszę mieć to na uwadze, to co powiedziałem wcześniej, jak ktoś rzucił tam z tłumu, że to jest żenujące. O, o kontekście mówimy, o kontekście choroby osoby bliskiej, kiedy jestem. Czyli tak, zmiana wpisu, wpis informacji o zawieszeniu wykonywania działalności gospodarczej, wpis informacji o wznowieniu wykonywania działalności gospodarczej, wniosek o wykreślenie wpisów C I D G, prowadzenie spraw za pośrednictwem punktu kontaktowego. W tym zakresie jestem według pana Jerzego Przybyła, pani Świegot i pana Tomaszka przestępcą.
Funkcji burmistrza. Jest to ciągłe pomówienie również tu i gdzie indziej przed wszystkimi sądami cały czas. Uważam, że pan przewodniczący powinien podać, podjąć zdecydowane kroki w tej kwestii, ponieważ Rafał zagubił się.
Fantastycznie i z tym się zgadzamy. I obiecywaliśmy tą transparentność i ta transparentność jest i będzie. Jeżeli Państwo rzekną, że, że, że doszło do naprawdę takich zaniedbań, które pozwalają jak gdyby zaspokoić pewne żądze tutaj pewnych niektórych osób, też będzie świetnie.
Naruszone. I skoro te pisma wpłynęły, ja mam nadzieję, panie burmistrzu, że tego typu pisma, tego typu problemy, jakie się pojawiają, one miną w pewnym momencie. To się zakończy i będziemy wspólnie wszyscy, i państwo, którzy tam napisali, i radni, i, i państwo burmistrz, burmistrzowie, wszyscy będziemy na korzyść tej gminy działać, bo jesteśmy do tego, zgodziliśmy się na to, jesteśmy zobligowani i chcemy to robić. Dlatego też ja myślę, że tak prędzej czy później to się zakończy. Natomiast skoro tutaj są podniesione określone zarzuty, Rada jest zobligowana to wyjaśnić. Dlatego dopóki to nie zostanie wyjaśnione, bardzo proszę jeszcze raz, nie używajmy słów przestępca, nie używajmy podejrzeń wzajemnych, nie rzucajmy, obrzucajmy się oskarżeniami, że chcemy wyprowadzać pieniądze, robić cokolwiek złego. Bardzo proszę, żebyśmy Ciągle będę powtarzał, wyhamowali emocje i starali się w miarę chłodno podchodzić do tematu. Uczciwie, rzetelnie i zgodnie z prawem.
Jasne. I Rada właśnie taką decyzję podjęła. Jeżeli są emocje, to one są, one są naturalne, wynikają z natury człowieka, tak? Natomiast przypominam, że tutaj ja nikogo nie obrażałem. I proszę mieć świadomość, panie przewodniczący, tego, że jeżeli odnoszę się do tego typu zarzutu, to mam prawo odnieść się do tego zarzutu jako jednego z grupy zarzutów. Jeżeli używam takiej terminologii, jakiej używam, to została ona uskuteczniona we wcześniejszych pismach, artykułach, komentarzach i tak dalej. Ja nie użyłem niczego bez powodu i nie pozwolę sobie, żeby słowa, które z siebie wyrzucam, były, wynikały z emocji. Także z całym szacunkiem podchodzę do tych, którzy mnie oskarżają, jak i do tych, którzy będą mnie oceniali i do całego zarzutu. Dziękuję bardzo.
Nie wiem, czy to jest tego jeszcze. No ja muszę się zawiesić, że tak powiem, w obowiązkach radnego. Zostawiam swoją osobę do dyspozycji. Jeżeli Rada będzie chciała poznać moją, moje zdanie i, i, i ewentualnie fakty, które ja mogę przedstawić. Chciałbym zostawić tablet w biurze, żeby, żeby nie przychodziły do mnie wiadomości, które mogą dotyczyć Rady, bo no, rozumiem, że zarzuty są jakieś.
Języka polskiego nie byłem mocny jakiś nigdy bardzo, byłem tylko dobry, nie byłem bardzo dobry. Przymiotników przy mówieniu o ludziach. Bardzo proszę. To jest rzecz ocenna, a takie numery dobrze, dobrze. Ale zachowajmy powagę urzędu i, i, i szacunek, szacunek do innych. Panie Konradzie, proszę.
Znaczy, śmiać mi się chce.